Tantiemy dla aktorów, one będą. Jak to odbierasz?
To znaczy jeszcze nie wiadomo, czy będą. Dzisiaj słyszałem, że jakby ustawa przeszła i, i będzie się to działo, ale nie wiadomo, kogo to będzie do, do końca głównie dotyczyć. Więc y, wydaje mi się, że na pewno należą się reżyserom. Wydaje mi się, że wszystkim nam się należą. E, po prostu. Ale w jakiej kolejności to nastąpi, no to tak jak mówię, no to już nie od nas zależy, tylko od tego, jak e, rządzący się, się do tego podejdą. Ale dobrze, że to w ogóle ruszyło, bo jesteśmy ostatnim państwem w tym, w tym, na tym pięknym kontynencie, który, który ma, niero, który ma nierozwiązane te, te sprawy, więc no, idzie wiosna. Z wiosną mam nadzieję, że, że dostaniemy jakiś prezent od losu aktorzy.
Jak to ważne jest dla aktorów?
No, ważne, ponieważ chcemy być częścią jakby świata aktorskiego, a nie być gdzieś tam za jakimś, w jakimś no, ciemnogrodzie, może to za, za dużo powiedziane, ale, ale w jakimś w, w, w miejscu, gdzie jesteśmy zapomniani. My pracujemy tak samo jak wszędzie na świecie. No, my robimy to samo, co inni aktorzy. No, generalnie my się nie różnimy od aktorów amerykańskich, czy, czy, czy francuskich, czy, czy angielskich. E, Więc jest to no, bardzo ważna dla nas sprawa. Poza tym jest to nasza praca. Ktoś, kto, kto wiele razy nas o, o, ogląda, ktoś na tym zarabia i korzysta, tylko nie my w tym momencie. Mówię o internecie oczywiście, bo sprawy telewizyjne już są od dawna załatwione i to, i to mamy, ale, ale głównie teraz wszystko się przenosi do internetu, więc, no więc to jest chyba uważam, kluczowa sprawa w tym momencie dla nas. Ja się nie znam na, na jak to wszystko funkcjonuje od strony matematyczno-ekonomicznej, bo, bo, nie, bo nie jestem od tych spraw i się na nich nie znam, natomiast wiem, jak jest gdzie indziej i wiem, że nam się to należy. A, a to, że ktoś mówi, że, że coś, że zawsze są jakieś przeszkody, no to trzeba, trzeba, trzeba się tak dogadać, żeby, żeby wszyscy byli z tego zadowoleni.